Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie z gorącego, upalnego dzisiaj Koszalina. Zapraszam serdecznie wszystkich na konferencję prasową przed galą Fight Exclusive Night 18 Summer Edition. Po raz pierwszy w Koszalinie, po raz kolejny nad morzem. Mam nadzieję, że to będzie kolejny wspaniały event, a wszystkich fanów sportu walki czekają wspaniałe emocje. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że bardzo się cieszę, że w końcu trafiliśmy do Koszalina. Nie obyłoby to się bez pomocy przyjaciół, którzy nas tutaj zaprosili. I z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować Pawłowi Wykrzykowskiemu. Chciałem też podziękować Piotrowi Rowińskiemu, Adamowi Szałkowi z firmy ADT i przede wszystkim panu dyrektorowi Bednarkowi, który zarządza halą widowiskową w Koszalinie, który nas zaprosił tutaj. Gdyby nie ci ludzie, ta gala by się nie odbyła. Mam nadzieję, że Koszalin będzie stałym punktem na mapie organizacji FEN, że będziemy tutaj częściej gościć. Koszalin to miasto, które słynie ze sportu walki. Macie tutaj wspaniałych zawodników. Mieliście tutaj wielokrotnego mistrza świata świętej pamięci Józka Warchoła. Koszalin słynie z tradycji zapaśniczych. Macie tu wielu wspaniałych zapaśników, no a teraz też już ówczesnych wojowników, zawodników MMA, tak jak właśnie Mateusz Symoczko czy Marek Woroncow. I mam nadzieję, że oni nikogo nie zawiodą, że dadzą dobre walki i że pokażą, że warto na nich stawiać.
Na pewno cieszę się, że będę mógł walczyć dla organizacji FEN. Przygotowałem się w 100% do tej walki. Myślę, że mój przeciwnik również. No i tyle, co czekamy na to, co się wydarzy w ringu, nie?
Czy masz jakiś gameplan na swojego rywala?
No tak, mam gameplan już od miesiąca, dwóch, ale nie chciałbym go zdradzać teraz.
No, jakie widzisz słabe i mocne strony w swoim przeciwniku?
No tego przeciwnika? No myślę, że chciałbym sprowadzić walkę do parteru i tam ją zakończyć.
Obaj jesteście debiutantami w organizacji FEN. No, okaże się, dla kogo ten debiut będzie zwycięski.
No na pewno dla mnie.
Myślę, że twój oponent ma podobne zdanie, ale to wszystko już się, proszę Państwa, wyjaśni już w najbliższą sobotę. FEN 18 Summer Edition, bądźcie tam, wspierajcie miejscowych wojowników. Marek, ty również debiutujesz przed własną publicznością dla organizacji FEN, to powiedz wszystkim fanom w Polsce, czym jest dla ciebie ten debiut i jakie są twoje oczekiwania po związaniu się z organizacją Fight Exclusive Night.
Na pewno jest to dla mnie ziszczenie wszystkich moich marzeń, pokazanie się przed szerszą publicznością. No i co? No i dam z siebie wszystko na pewno.
Twój rywal Filip Tomczak tak mocno wczoraj trenował na sparingach, że niestety nie był w stanie dotrzeć tutaj na konferencję prasową. W ostatniej chwili przesłał informację, że niestety źle się czuje. Tak bardzo wczoraj sparował mocno, niestety miał dzisiaj problemy, nie dotarł. Myślisz, że to efekt tego, że on już czuje tą presję, że się ciebie obawia już tydzień przed galą?
Na pewno czuję presję, skoro sparuję tydzień przed galą. Zazwyczaj zawodnicy robią już świeżość. Więc no, zobaczymy, co będzie 12 sierpnia.
Powiem szczerze, też jestem zdziwiony, bo zawodnicy już nie powinni sparować tydzień przed galą. Wiadomo, że to już jest okres, kiedy jest największe ryzyko złapania kontuzji. To powinien się wręcz oszczędzać. No ale widzę, że Filip Tomczak jest pod straszną presją, obawia się ciebie, to także chyba dlatego te sparingi w ostatniej chwili.
Mam nadzieję, że się obawia.
Trzymam kciuki i życzę zatem powodzenia.
Dziękuję.
Witaj, witaj Marcin.
Również witam w organizacji FEN.
Powiedz, ty również będziesz na swojej ziemi debiutował, bo pochodzisz z Kołobrzegu, oddalonego zaledwie 50 km stąd, czyli również będziesz mógł liczyć na wsparcie fanów. Twój rywal walczył już dla organizacji FEN, ale tylko jeden raz, proszę Państwa. Jego rywal wywodzi się z kickboxingu, to będzie jego debiut Mateusza Łazowskiego w MMA. Natomiast Marcin już jest doświadczonym bardziej zawodnikiem, bo ma stoczone 4 walki. Od Mateusza dzieli go jakieś 15 kg, także na pewno warunki fizyczne będą jego przewagą, ale posłuchajmy, co Marcin ma do powiedzenia, jaka jest jego strategia na tą walkę i jak będzie chciał złamać swojego rywala.
Tak, Marcin, Mateusz Łazowski, wiem, że bije się w K1 Muay Thai. Zobaczymy, jak mu potoczy się walka w MMA. Ja szczerze wątpię, żeby cokolwiek tam zdziałał. Po prostu go wezmę, rozjadę go. Rozjadę go. Myślałem, że dzisiaj będzie i będę mógł mu spojrzeć w twarz, powiedzieć mu, odradzić mu, ale chcę tej walki, okej. Rozjadę go i tyle.
No i to mi się podoba, to jest dobry plan. Marcin zamierza swojego rywala rozjechać i tyle. Nic ująć, proszę Państwa, nic dodać.
Tak jest.
Także słucham, co tutaj masz do powiedzenia swojemu rywalowi, Bartłomiejowi Koperze, który tutaj siedzi obok i czujnie nadstawia oka i ucha.
No, przede wszystkim chciałem go powitać, cześć. <laughs> Myśmy się tutaj już prawie rękę sobie podali.
Rozumiem, tak się usiadłem między wami, nie będę musiał was na razie przynajmniej rozdzielać. Potem jak już będzie face to face, to róbcie co chcecie, ale na razie bylebym jakimś rykoszetem nie dostał.
Aha. No nie, wiesz, możesz się na kontuzję narazić, od stolik potknąć, głupio by było, nie? Jakbyśmy wypadli tak z walki na tydzień przed. No, co mam do powiedzenia? No, bo ja mam nadzieję, że to będzie dobra walka. Wreszcie walczę z jakimś dobrym zawodnikiem, nie? Bo tam na początku był Łukasz Rajewski, nie Łukasz, przepraszam, Robert Rajewski, dobry uderzacz, ale tam powiedzmy w parterze to nie bardzo.
Robert Rajewski.
Poprzednio ten Ukrainiec rasowy pindol, także <laughs> Szybko poszło, no i...
Bardzo, bardzo prosimy o cenzuralny słownik, panie Georgas.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Znaczy powiem tak, to Olejnik nie był taki słaby, bo to był rywal początkowo przymierzany do Kamila Łebkowskiego, zawodnika, który jest numerem 1 w wadze piórkowej na razie, przynajmniej w naszej organizacji.
No bo...
Potem akurat zestawiliśmy go z kimś innym, no ale pokazałeś klasę po prostu z Olejnikiem. Szybko to załatwiłeś, nie czekałeś na decyzję sędziowską, pokazałeś, że jesteś mocny. Może na razie jeszcze w rankingach niedoceniany, ale teraz spora szansa przed tobą, bo Bartłomiej jest wyżej od ciebie notowany w rankingach i masz szansę troszeczkę wskoczyć do góry.
Tak jest. Znaczy, przede wszystkim liczę na dobrą walkę i mam nadzieję, że poleje się krew. Oby nie moja. <laughs> No nie, naprawdę, myślę, że to będzie naprawdę ten solidny przeciwnik, myślę, że będzie naprawdę niezła walka.
Szanowni Państwo, ja tylko chciałem dodać, bo nie każdy o tym wie, że Aleksander Georgas, jak to nazwisko wskazuje, to jest pół Polak, pół Grek, bo jego korzenie płyną z Grecji, ma w sobie gorącą grecką krew i zawsze pokazuje to w klatce.
Tak. Matka Polka, ojciec Zeus. Także siła jest.
Waleczny Grek.
Po ostatniej walce doszło trochę przemyśleń, zmieniliśmy parę rzeczy, wzięliśmy się za parę innych rzeczy, było parę wypadkowych, których spowodowało moją przegraną. Ale jeśli ktoś sugeruje się moją ostatnią walką, to bardzo mocno się zdziwi, bo jestem innym zawodnikiem. Wiem, że dużo osób tak mówi po każdej swojej, powiedzmy, przegranej, ale osoby, które ze mną ćwiczą, które widziały to, co robię na treningach, wiedzą, że to nie są zwykłe słowa. Musieliśmy parę rzeczy odświeżyć, za parę rzeczy się wziąć, o których zawsze wiedzieliśmy, ale powiedzmy, póki wychodziło, to działaliśmy tak, jak działamy. Ale no naprawdę forma jest życiowa. Najważniejsze jest, żebyśmy dali walkę, która będzie podobała się publiczności, bo co z tego, że powiedzmy przeleżymy trzy rundy, nic nie będzie się działo, ludzie będą ziewali, to zupełnie nie o to chodzi. Ja przyszedłem tutaj, żeby się bić, żeby walczyć, żeby dawać dobre walki, wygrywać je efektownie. No i ja jestem pewny swojej wygranej, bo gdybym nie był pewny swojej wygranej, to po co miałbym za tydzień wchodzić do klatki? Ja wygrywam, następną walkę toczę o pas, zdobywam ten pas i tak wygląda mój rok. W 2017 jestem mistrzem Fight Exclusive Night.
Wow, ambitny plan.
To nie jest plan, ja wiem, że tak będzie, po prostu nie wybiegam myślami, powiedzmy, poza tą walkę, jestem w 100% skupiony, ale wiem, że tak będzie, po prostu zakładam sobie cele i je realizuję, nie ma w ogóle innej możliwości, żeby cokolwiek je pokrzyżowało. Już teraz był mały wypadek po drodze, ale to był, tak jak mówię, mały wypadek. Ja wracam na właściwą ścieżkę, znów będę niepokonany przez długi, długi czas i tyle.
Wygrać kolejną i potem dopiero... A pas sobie wiesz, mnie pas nie interesuje, nie? Mnie interesują fragi. Ja lubię mieć dobre staty i to mnie interesuje, nie?
No to cieszę się bardzo, ja wiem, że wygram, wszystko zweryfikujemy za tydzień. No i tyle, no pas jest potrzebny, bo ludzie to kochają, ludzie to lubią, dzięki temu ja będę zarabiał więcej pieniędzy, ty nie musisz, no to fajnie, ale i tyle, no.
Jezus Maria, strach pomyśleć, co Kamil Łebkowski teraz sobie myśli, jak słyszy te wasze buńczuczne zapowiedzi. No wiadomo, że ten, kto zwycięży w waszym pojedynku, przybliży się do walki z Kamilem, bo kiedyś do takiego starcia polsko-polskiego musi dojść na pewno. Ja mam nadzieję, że jak najszybciej, no ale ciężko coś planować. Ja też osobiście jako matchmaker Fenu planowałem po ostatniej gali na Torwarze, gdzie i ty walczyłeś, i Kamil Łebkowski walczyliście z rywalami z zagranicy i myślałem, że obaj wygracie i na kolejnej gali skonfrontujemy was razem. No niestety los tak chciał, że obaj wróciliście, obaj przegraliście. Kamil już się zdążył odbudować, wrócił na zwycięską ścieżkę. To teraz to nie powiem przy Aleksandrze, że pora na ciebie, no ale...
Tak się stanie, ja do tej walki pewnie dojdzie, bo to jest, jak jest dwóch czołowych zawodników w organizacji, to pewnie przychodzi moment, w którym pewnie będą musieli ze sobą walczyć. Osobiście nie mam nic do Kamila, znamy się od jakiegoś czasu, kiedyś nawet walczyliśmy bardzo dawno temu ze sobą. Ale no jeśli trzeba będzie, no finanse będą się zgadzały, no to jak najbardziej. No. Nie, ja nie wybieram sobie przeciwników, jestem gotowy na każdego w Polsce i za granicą. Mierzę dużo, dużo wyżej. Ja wiem, że w przyszłości ci zawodnicy topowi na całym świecie to jest moja półka.
A ja mi pozostaje z tego miejsca tylko się cieszyć, że mamy tak mocnych zawodników w kategorii piórkowej, że jest w czym wybierać, niech ci zawodnicy walczą i niech się wyłoni ten lider, ten number one.
Już za tydzień, 12 tutaj w Koszalinie stoczę kolejną walkę z Grzebykiem, Andrzejem. Myślę, że będzie to dobra walka. Na pewno będzie mocno, mocno się tam działo, nastawiam się na to. No, co mam powiedzieć, Grzebyk nie przyjechał, szkoda. Może by coś tam się, tutaj już jakieś małe spięcie było, co by nakręciło atmosferkę. No co, no zobaczymy za tydzień.
No właśnie, szkoda, że nie ma tutaj Andrzeja Grzebyka, bo mi się wydaje, że wy macie coś sobie do powiedzenia, że nie pałacie, mówiąc delikatnie, sympatią do siebie, także dzisiejszy face to face byłby bardzo ciekawy. No niestety Andrzeja trener ma dzisiaj wesele, no i nie mógł po prostu Andrzej mu tego zrobić, przyjechać na konferencję, stąd też nie ma go tutaj między nami, no ale spokojnie, już za parę dni się spotkacie, już od piątku będziecie mogli to sobie wyjaśniać, najpierw tak korespondencyjnie, twarzą w twarz, a potem już w klatce FEN.
Znaczy tam nie... Znaczy nie będziemy nic wyjaśniać korespondencyjnie, nie będziemy to wyjaśniać nic, po prostu spotykamy się tu, ważymy, patrzymy sobie w oko, a w sobotę wychodzimy i się bijemy. I to myślę, że to chyba najzdrowsze rozwiązanie całej sytuacji.
Myślę, że starcie Naruszka versus Grzebyk jest to pojedynek, który zainteresuje każdego fana MMA, który wie, o co w tym świecie chodzi. Jest to dwóch czołowych zawodników, bardzo mocnych. No naprawdę są w stanie wygrać z każdym w tej kategorii wagowej w Polsce. Także myślę, że zwycięzca tego pojedynku Podkreślił swoją pozycję na polskiej scenie MMA i przed nim wspaniała kariera. No Marcin wcześniej miał serię chyba z tego co 10 zwycięstw z rzędu, czy ile tych zwycięstw jest z rzędu?
Nie wiem, nie liczę tego.
Bardzo dużo. Ostatnio mu się niestety noga powinęła, ale wiem, że teraz dokonał sporych zmian, jeśli chodzi o przygotowania.
Sporo.
Ma nowy sztab trenerski i mówi, że jest w mega gazie, jest w życiowej formie. To może powiedz coś o tych swoich nowych przygotowaniach, jak się czujesz po zmianie trenera, jak się czujesz w nowym otoczeniu.
Znaczy, no co, nowy sztab trenerski, nowe wyzwania, nowi sparring partnerzy, chyba jeden z najmocniejszych obecnie teraz w Polsce teamów. WCA, Warszawskie Centrum Atletyki, gdzie cała taka, powiedzmy, śmietanka najlepszych sportowców MMA i nie tylko sportów generalnie uderzanych w Warszawie jest w jednym miejscu. Nowi trenerzy, Robert Jocz, który będzie kierował tutaj tymi przygotowaniami, Michał Tarbajka, zawodnik, który może nie ma jakichś tam sukcesów zawodniczych zbyt dużych, ale ma mega przegląd walki, też ma swoje bardzo duży wkład. Tak więc sam jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie. No na pewno każdy, kto mnie zna i ogląda moje walki, to wie, że na pewno serca mi nie zabraknie i co by się nie działo, to będę szedł do końca. Ale ja chcę to rozwiązać tak troszeczkę inaczej, nie? Tak, żeby to w końcu nie wyglądało jak tylko, tak jak przez ostatnie jakieś tam dwa boje, że biłem się tylko sercem, tylko żeby to było przemyślane, a to serce było takim dodatkiem, który postawi tą wisienkę na torcie. No myślę, że będzie dobra walka, dobra bitka, że w tej walce nie będzie, no na pewno będą fajerwerki, bo myślę, że to jest takie podkręcone też, że tam nikt nie będzie odstawiał. Będzie każdy chciał na 100% dać siebie wszystko. No przynajmniej ja nie wiem, jak tam Grzebyk, tam nie interesuje mnie, co on tam ma w głowie. No tyle, no co mam powiedzieć. No ja na stówę się przygotowuję na 101%, żeby być w sztosie.
Już w sobotę ja powiem tylko Państwu, że jako fan MMA nie mogę się doczekać tego pojedynku. To naprawdę prawdziwe fajerwerki dwóch twardzieli, bardzo widowiskowo walczących zawodników, nie bojących się stójki, także ja jestem przekonany, że tutaj nie będzie decyzji sędziowskiej, że albo jeden, albo drugi z nich padnie. Dalej mamy zawodników na wyłączność, ale też zawodnikom nie chcemy krzyżować karier. Jak jest młody taki zawodnik w przypadku Marka Woroncowa, to przecież on się musi bić jak najczęściej, nie będziemy mu tego ograniczać ze startu, bo on też potrzebuje walk, potrzebuje promocji. Jeśli jest jakaś organizacja, która nam nie nadepnęła jakoś specjalnie na odcisk, to nie ma problemu, żeby ci zawodnicy walczyli tam za naszą zgodą. No problem się robi wtedy, kiedy jest jakaś organizacja, co z nami wojuje, to wtedy oczywiście nie puszczamy takiego zawodnika, ale jeśli chodzi na przykład o ACB, to ostatnio dogadaliśmy się z włodarzami tamtej organizacji i jest współpraca, nawzajem się szanujemy, puszczamy tam swoich zawodników, oni do nas też w razie czego puszczą, także wszystko jest tak jak należy i oby więcej takich współpracy, bo o to chodzi, żeby się wspierać, żeby to MMA się rozwijało, a nie żeby ze sobą wojować.
To będzie naprawdę, naprawdę super widowiskowa walka. Obaj są wspaniałymi wojownikami, mają bardzo duże umiejętności. Ciężko mi powiedzieć, kto wygra, ale jestem przekonany, że to będzie bardzo, bardzo interesujący pojedynek. Dziękuję bardzo.